Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy duże sprzątanie, nie ma Mikołaja dywanu, złożyliśmy go i trafi do prania. I do prania też trafiają te dwa duże miśki. To są miśki Mikołaja, kubusie puchatki, one są większe jak Mikołaj. Ostatnio w praniu i ozonowaniu były 2 lata temu, więc przydałoby się, tym bardziej, że mają ślady bojowe. Tutaj jest jakiś pisak, tutaj coś chyba się wylało i ogólnie są już takie przebrudzone. Przy okazji jeszcze ozonowanie, więc będą odświeżone, wyprane i pachnące. Dotarły w końcu też długo wyczekiwane paczki z Mikołajka sandałkami. One są z firmy Geox. Kupiliśmy dwie pary w różnych kolorach i w różnych rozmiarach, 24 i 25. Przymierzymy. Mi się bardziej podobają te neonowe. One kosztowały około 200 zł, są oddychające, takie leciutkie, zapinane na rzep. W tamtym roku na szybko przed wakacjami zamówiłam Mikołajowi sandałki Nike w rozmiarze 25 i dalej są na niego za duże. Będą 2 lata na niego czekały. Wyjeżdżają do prania. Za chwilę odbieramy Mikusia z przedszkola i musiałam mu zabrać jego samochód. W tym worku są samochody. Prawie same Hot Wheels. Wszędzie po kątach ma porozkładane samochody. Tutaj też. Zawijam kecę i lecę. Tutaj jest dywan, który wywozimy do pranka. Ładujemy. <laughs> Teraz najważniejsze misiaki. <laughs> Jeden misiak. Wieszczą się. I drugi misiak. Nawet ich nie trzeba upychać. Siedźcie, pójdziecie do pranka. Miśki załadowane, została tylko głowa jednego kubusia. <laughs> Tak jakby spał. Trzeba je teraz oddać do pranka. Nie uwierzycie, ile dzisiaj pokazuje stopni. 34 stopnie! Dobrze, że jest klima i wentylowane siedzenia. Inaczej by się nie wytrzymało. Jak zwijaliśmy dywan, to jeszcze się uchowała jedna igiełka od choinki ze świąt. Zawsze tutaj jest problem z parkowaniem. Nie ma gdzie zaparkować pod tą pralnią. Wyciągamy misiaki. Są naprawdę duże i bardzo ciężko je dobrze schwycić. Mam nadzieję, że damy radę jakoś je donieść. Zobaczcie, jak to komicznie wygląda. <laughs> Kubuś puchatek idzie na pranie. Ludzie się z nas śmieją, wiesz? <laughs> Z tymi miśkami. Idziemy, ludzie nam trąbią, machają, śmieją się. Na pewno poprawiliśmy im dzień. A teraz wchodzimy do pralni, żeby zostawić misiaczki, a raczej misiole.
Miśki przyjechały ponownie do prania.
Waga ciężka, już raz były u Państwa.
Miśki zostawione do odbioru będą w piątek. A jak szliśmy z tymi miśkami przez miasto, to się ludzie <laughs> zaśmiali.
Słyszeli nam! Kubuś Puchatek!
Nie co dzień się widzi takie miśki duże.
Łażące po mieście.
Mikołaj już odebrany z przedszkola. Po całym dniu zabawy w przedszkolu zmęczony. No, Mikołaj dostał 2 złote i od razu leci na automat z jajkami. Okej. I teraz siadaj szybko.
Już.
Lecą piłki, jajka. Mikołaj jeszcze dobrze nie wie, o co chodzi w tej grze, ale się stara. Ojej, ojej, wyskakują, Mikołaj, o nie. O, złapałeś, brawo! Jak tak dalej pójdzie, to będzie mistrzem gaszenia pożaru. Dojechaliśmy już na miejsce, dywan rozłożony i gotowy do prania. Mamy go pół roku, jest naprawdę w bardzo dobrej kondycji.
Zdzisław BioClean.
Pan Zdzisław będzie prał dywan ręcznie. <laughs> Mikołaj, pomożesz tacie prać dywan? Mikołaj, co on tutaj robi w ogóle? W baniaczku 5-litrowym. A Mikołajowi zachciało się jeździć po dywanie samochodami.
Ja to inaczej zrobię. Nie chce mi się psikać.
<laughs> O, Mikołaj, tata skapitulował. Wyglądasz, jakbyś podpalał ten dywan, a nie go prał. To jest pranie na razie szczotką. A teraz szorowanie dywanu. Mikołaj ma niezłą frajdę zabawy na dywanie samochodzikami. Szorujemy, szorujemy. Mikołaj, zobacz, masz powódź na dywanie. Zobacz, Mikołaj, masz powódź.
Śnieg spadł. Na twoje miasto śnieg spadł.
Aaaa!
Czary, mary, hokus, pokus, bęc.
Bęc. O, druga szczotka. Obrotowa, tak? Mikołaj, kolejne samochody. Nie codziennie ma okazję bawić się na mokrym dywanie. A teraz będziemy odpalać Karchera. Kercher.
Kanzler.
Tęczę robisz, widzisz? Zobacz. Karcher poszedł w ruch. Mikołaj z wielką chęcią sam by to zrobił, <laughs> ale jest jeszcze trochę za mały. Ach, teraz akcja powieszenia dywanu na bramę. <laughs> Tylko że on jest dość ciężki. Coś mi się wydaje, że to chyba nie jest dobry pomysł. Trwało to 10 minut, ale jakoś go ustawiliśmy, ale on był ciężki. Ten dywan był naprawdę ciężki, jak jest wyprany.
Złapię cię! Złapię cię! Oż ty! <laughs> Pogoń za Mikołajem, bo mi uciekł w las. Mikołaj! Gdzie jesteś? Czemu ty mi tutaj uciekasz? Zobacz, co tam idzie. Zobacz, co tam idzie. Ciężko za nim nadążyć, naprawdę. A teraz w ruch poszła dmuchawa. <laughs> Idzie suszenie dywanu. A teraz dmuchawa poszła w ruch. Może takim sposobem trochę szybciej wyschnie. Dywan sobie ładnie schnie, a tutaj kosi się trawa. Już połowę trawnika skoszonego. Mamy też robota koszącego w trakcie prób, ale chyba się nie sprawdzi. A na razie to jest nasz robot koszący. Działka już pięknie skoszona, woda się podlewa. Mikołaj postanowił pomagać tacie, też będzie wywoził trawę na taczkach. Mikołaj zawsze chce pomagać tacie. Nie wiem, ile razem kółek zrobili.
Piona. Pam. Pam, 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 pam.
Zdjęliśmy już dywan i wstawiliśmy go do studia, żeby sobie jeszcze przeschnął. I zobaczcie, gdzie masz go rozłożyć. Na mojej ściance lalek. Możemy tutaj zrobić jakąś bajkę z samochodami lalek. Mikołaj przed snem czaruje. Kogo czarujesz, Mikołaj? Teraz przymierzymy Mikołajkowi nowe sandałki. Buty, które fajniejsze. Niestety te geoksy okazały się dużo za duże. Mikołaj ma palec tu. Te idą do zwrotu. No, a te są super neonowe. Mikołaj od razu je wyciągnął z pudełka. Tylko trzeba metkę oderwać. <laughs> Wyprany dywan dotarł już na swoje miejsce. Czyściutki, pachnący, wyprany. Teraz widzę, że bardzo dużo rozjaśniał i tak miało być. A dzisiaj jedziemy po odbiór miśków. Wczoraj do nas pani zadzwoniła i powiedziała, że musimy zapłacić 150 zł. To jest naprawdę bardzo dużo. Ostatnim razem, jak oddawaliśmy miśki do prania, to były chyba 4 miśki. Wtedy zapłaciliśmy tylko 100 zł, a teraz 150. Jesteś gotowy do przedszkola, czy nie? Halo? <laughs> Chyba jednak nie. Właśnie jedziemy odebrać miśki. <laughs> Zobaczcie, jak się dzisiaj ubrałam. I mam biało-czarny strój i wyglądam centralnie jak jakaś uczennica albo zakonnica. Odbieranie kolejnych paczuszek z paczkomatu. Tym razem <laughs> 4. Kamera szpiegująca. No co on pieniądze wydaje? Czwarta. Jeszcze piąta? A nie piąta. No, nie wierzę. Dojechaliśmy pod pralnię, właśnie wychodzimy po misioki.
O, jaki czyściutki, pachnący.
To wiesz się. Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Dziękujemy. Do widzenia.
Zmieszczę się.
No chyba się zmieścisz. <laughs> Tylko wytrzesz zaraz całe miasto jeszcze.
Nie są takie ciężkie, na jakie wyglądają.
Nie.
Trzeba mu upchać tyłek trochę, żeby się zmieścił. Wielkie misiaki Kubusie wróciły już do samochodu. Nawet nie ma tej plamy po mazaku. Misiaki w końcu wracają do Mikołaja. Misiaki wracają na swoje miejsce. Łapa, trochę ważą. Są czyściutkie, pachnące, nie mają żadnych znaków od flamastrów, pisaków. Teraz to ładnie wyglądacie. Musiałam mu też zszyć uszko. Teraz to można na nich leżeć. Zawsze na nich leżymy i oglądamy sobie telewizję. A ja tymczasem się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, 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 pa!